Niesamowite ujęcie jak profesjonalista? Statyw Kamigogo Ci w tym pomoże. A i tak mamy etui. Wreszcie coś, co faktycznie chroni nasz sprzęt. Wszystko solidnie zapakowane. Trzy tryby rozstawu nóg. Minimalna wysokość czterdzieści osiem centymetrów, maksymalna prawie dwa metry, plus funkcja robienia zdjęć makro. Dodatkowy haczyk? Tak. Większa stabilność w terenie. A, i można odłożyć gdzieś swój plecak. Potrzebujesz monopodu? Rozkładasz go w kilka sekund. Rozkręcamy nóżkę, nakładamy opaskę, głowica leci jak szalona. Myk i mamy. Mamy również przyjemny w dotyku futerał, który chroni naszą głowicę przed zarysowaniami. Precyzja to podstawa, poziomica i pełna kontrola nad kątami nagrań. Coś, co tygryski lubią najbardziej. I najbardziej lubią dobrą jakość wykonania, a ten statyw jest dobrze wykonany i godny polecenia. Najlepsza część, montaż sprzętu w kilka sekund. Pstryk i gotowe.
Chcesz go? Nic bardziej prostszego. Wpisz kod rabatowy i wejdź w aplikację Temu, zgarnij go za kilka złotych.